Ubezpieczyłam swoją firmę na pół miliona złotych. Zrobiłam to u brokera ubezpieczeniowego. Różnica między brokerem a agentem ubezpieczeniowym jest taka, że broker pracuje bezpośrednio dla Ciebie, dla Twojej firmy, na rzecz Twojej firmy, a nie jakiejś konkretnej um, firmy ubezpieczeniowej. Pracownik danej firmy ubezpieczeniowej, taki agent, dba o to, żeby firma jak najwięcej zarobiła. Broker musi się znać naprawdę na wielu rzeczach. Jest on bardzo doświadczony, ma ogromną wiedzę na temat finansów, na temat ubezpieczeń i on jest w stanie działać no właśnie na naszą korzyść. On może czerpać ze wszystkich firm ubezpieczeniowych, jakie są dostępne, ale po prostu szuka takiego rozwiązania, żeby nam było po prostu najlepiej. W moim przypadku chodziło o O C zawodowe dla agencji medialnej, agencji marketingowej, jako że prowadzimy media społecznościowe. Dlaczego to zrobiłam? Bo pracuję z ludźmi, bo już zatrudniam pracowników, bo mam do czynienia z wieloma firmami i biorę po prostu realną odpowiedzialność i za moich ludzi, ale także za klientów i za to, co publikują w sieci. A jak dobrze wiecie, ludzie są różni, jest mnóstwo hejtu na świecie, szczególnie w mediach społecznościowych, bo ludzie po prostu wszystkie swoje frustracje przenoszą do internetu. A jeśli pójdzie coś nie tak, też ma mieć zabezpieczenie. To nie jest temat tylko dla dużych firm, to jest temat również dla każdego z nas, który prowadzi jakąś firmę bądź ma zawód właśnie, czy to jest, bo to mogą być różne, czy jesteś programistą, czy jesteś lekarzem, prawnikiem. Każdy z takich specjalistów potrzebuje właśnie O C zawodowego, żeby być po prostu ubezpieczonym, gdyby coś się wydarzyło. Co mi to dało? Duży spokój w głowie. Tym bardziej, że już mieliśmy sytuację, w którym jeden z naszych klientów dostał ogromny hejt od byłego pracownika pod naszymi postami. Mogło się to naprawdę różnie skończyć. Różne są ludzie, różne są firmy, ale wtedy nie byłabym ubezpieczona. Teraz już jestem, więc na całe szczęście, gdyby przyszło do jakiejś konfrontacji, do wynajęcia prawników, no to tutaj jednak ubezpieczenie bardzo dużo pomaga. Także jeśli rozważasz założenie firmy, bądź ją masz, a nie masz takiego O C zawodowego, napisz w komentarzu broker, a ja wyślę Ci kontakt do mojej osobistej pani broker Patrycji Duszeńko-Majchrowskiej, która prowadzi firmę Vero Broker.